It's beautiful.
Mamo,
<laughs>
Co?
tak może być?
No, może być. A widać nas?
No?
Nie jest ciemno?
Nie. Wszystkich widać. Nawet ciebie, mamo. Raz wszystkich widać.
No, <laughs> robimy? Ja zrobię.
A. <laughs> Dobra, robimy.
Mam tata już.
Tata pierwszy raz robi pączki serowe.
Tak. Jeszcze jedno.
Jedno taką?
Połowa może.
Mamo, dobrze, że się nauczyłeś robić te
Słucham.
Dobra.
pączki serowe.
No i ten.
Bo jak idziemy do piekarni, to nie musisz wydać swoje pieniędzy.
To półtora, tak?
Pieniążki, tak. Proszę do pieczenia jedna łyżka.
Mogę? Mogę ci pomóc?
Nie, ja sam robię.
Jedna łyżka.
Tak, potem ja będę zaraz.
No. Pass on my New Year greeting to my mom.
O, thank you.
Daddy.
Jedna łyżka, tak?
No.
Mamo.
No wystarczy.
Mamo.
Słucham.
Czy masz brata albo siostrę?
Chcemy mieć brata albo siostrę?
No?
Ja mam siostrę i mam brata. Się mówi, pytasz o siebie, czy ty chcesz?
Nie, pytam ciebie, czy masz brata czy siostrę?
Ja mam.
Waniliowy, jedna łyżka?
A.
Też jedną łyżkę, no. No, ja mam siostrę. Tata ma jedną siostrę.
Nie, ja mam dwie siostry.
Dwie? To czemu mówisz ciągle o jedną?
No. Jakie? Jedna jest na takiej wioska tam. No, zadzwoniłam kilka razy, nie mogę.
Dobra, wystarczy.
A, sugar, no, not too much.
No salt, it's not salt.
Salt? Baby! Why you didn't tell me?
No będą słodko, słodko słono. Teraz daj tylko jedno.
Because they are all the same.
Nie. Dobra.
Mamo, jak mogłaś?
Wystarczy to jedno. No, no.
Ej, co ty wyprawiasz tam?
Teraz nikt tego nie zje.
Dziedziunia!
Jak, gdzie dzidziunia? Jak nie?
Dziedziunia, chodź tutaj!
Sally, chodź. Chodź, zobacz. Nie chcesz zobaczyć, jak robi ciasto?
Cukier, teraz jajka.
Jajka ile?
Dwa.
Daddy, ja też umiem. Ja też umiem.
Mamo, a co to jest za te kulki w pudełku?
Słucham. To jutro zrobimy.
A co to?
Tam jeszcze trochę. A, te kulki?
No?
Chyba nie pamiętam, czy dziedzica, czy co to jest.
Nie, pączki.
Pączki. Ja dam trochę jeszcze soda może, troszeczkę. Widziałam, jedna pani dała trochę soda jeszcze.
Daddy, a ja robiłem dla ciebie pączki, które umiatałam też.
Jedno. Dwa.
Mhm.
Tak ja też umiem.
No ja wiem, że ty umiesz. Pobrudzisz twoje te. No.
Ale tata jest brązowa.
<laughs>
Ty musisz komentować zawsze, tak? A ty?
Jest lalunia. Dzidziunia.
Lalunia dzidziunia.
No.
Ale ładnie pachnie.
Tak.
Lubię papryku.
Cukier waniliowy.
Wanilowy.
A to?
Ale ładnie pachnie ci też.
Ale to?
To jest cukier wanilinowy.
A mogę spróbować?
Wanilinowy? Wanilinowy? A ja cały czas mówię o waniliowy.
Ha!
Ja też waniliowy mówię.
A to jest wanil.
O Boże, wanilinowe.
Nie, źle pisali.
Źle pisać?
Jest waniliowy.
Wanilinowe, baby, pisze.
No, ale źle pisali.
Ty wiesz lepiej. Ja cały czas cukier waniliowy.
Mogę spróbować?
Wanilinowe.
A mleko nie dajesz?
Nic.
Takie to?
Tak, i muszę później pogniatać, żeby to wszystko ładnie pomieszało.
Daddy, a na
Jak chcesz rękami.
końcu trzeba...
Ja muszę ręce myć.
No.
Daddy, a na końcu robisz kulki i dajesz do...
Tata dał tak dużo cukier, sól.
Nie wiem. You.
Idę.
Mamo, mogę spróbować?
Nie, to nie jest do jedzenia.
Aj, mamo, ja chcę.
Ty chcesz? Dzidziunia.
Ja.
Ja się boję, że ten.
Ja będę. Ja teraz będę jajko wypluć. Mamo, ja chcę jajko wypluć.
Już dałam! Ty musisz mieszać tylko. Już tam dałam.
Nie zobaczyłem.
Czemu nie chcesz?
Muszę dać cukru trochę,
Żeby co?
żeby nie kleiło.
<laughs>
Cukier? Dziękuję pani.
Musisz dać cukru, żeby nie kleiło. Lara! A ty co robisz? Nie chcesz z nami gotować?
A co mam robić?
A co ty tam robisz? Telefonem. Dzisiaj jest nasza święta. Świętamy wszyscy razem.
A potem robię salma robimy.
Tak.
Ja chcę pomieszać.
Nie!
No.
Nie pomieszaj!
Mamo, mogę mieszać?
Możesz.
Jasne.
Ale mama mi to zrobiła.
Dzidziunia, ty dzidziunia.
Ale jest pomarańczowa.
No, zaraz.
Tylko nie cebula.
Cebulki.
No daję tam do czapati to cebula.
A czemu?
Bo trzeba.
Bo było dobre będzie.
Było ci będzie.
Będzie.
No.
Dobra, koniec.
Będzie dobre, będzie
Koniec? Jest dobrze zmieszane?
No.
dobre, będzie dobre.
No.
Będzie dobre, będzie dobre, będzie. A potem kulki robią się ładne.
I daj na rozgrzaną olej.
Jaki oleju?
No, na końcu. Dajesz
Ja już je dałam tam olej.
już
Teraz kuleczki tata musi robić.
ręką.
Ale masz te włosy?
Już, mamo?
Ale ma...
Możesz umyć sobie rączki.
Mhm.
Bo później kuleczki robimy, żeby się nie kleiły.
Mama już?
No.
I później dajesz mąkę na rękę, żeby się nie kleiło.
Tak. Dobra.
Tak. Ale chapatito.
No i zaraz pokroimy cebulę.
Tak. A ja umiem szybciej.
Ty umiesz szybciej? Uważaj, bo zaraz spadnie tą miskę.
A potem ja pomieszam. Wow, ale leci.
Tylko żeby nie spadła mi ta miska na podłodze.
Ale a potem ten robimy kuleczki.
Mhm.
No. Tak, tak.
Mamo, jak mieszam szybciej, ten trzymam.
Słucham. Tak?
Trzymam. Trzymam, żeby nie spadło.
Dobrze.
No lala, nie chcesz z nami gotować?
No nie chyba.
A co mam robić?
Lala nie chce. Aj, nie dziubaj nosek i potem mi padnie w środku.
Później dziurka, Boże, kuleczka zrobi.
No. No.
Będą smacznie, jeszcze bardziej słone.
Dziubaczka jeden.
Dzidzionia!
Ej, zaraz dam ci klapa.
Klapa? A ktoś ci daje klapa?
Paniela.
<laughs>
<laughs> Paniela.
Przecież Baniera żartuje.
Dam ci klapa. Dam ci klapa.
Ej, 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 ej.
Dobra. Tata, weź mąka teraz na rączki, żeby ten.
Nie kleiły.
Dokładnie.
Ale mogę z tobą?
A umyłaś rączkę? Dziobałaś w nosie.
Taką?
No daj, żeby kuleczka ładnie robić. Ja to biorę z tym łyżką, bo jak weźmie rękami, to... Nie, ale tutaj, czemu tam brudzisz? To mąka musi zostać, bo później będzie i tak kleiło. No, wiesz sobie tak. No. I kuleczki robić. No. Ktoś poszedł myć rączki.
Ja. Teraz idę. Idę z tobą robić. A ja idę dać.
Co?
Robić mogę?
Sali.
Musi być ładnie, żeby było gładziutkie. Jajuszki gładziutkie.
Mamo, dasz mi ten mąka.
Tata ci da.
Tak. A ja mam malusieńka.
Tak?
Mhm.
To
Mamo, źle robiłem.
Ja czy ty?
Ja.
Ach, ale ostre.
Ale klejące.
No mąka dużo musisz wziąć.
Tadie, dasz mi dużo mąka.
Mhm.
Tak.
Dużo cebuli lubię.
Jeden i drugi rękę też. Oj, sali, sali. No.
Ale mięciutki. Mięciutki mój.
Tak.
Malusieńka.
Ej, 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 już starczy. Zobacz, jak masz ręce.
To nic.
<laughs> Daj jej, to nic, przecież robię kuleczki.
Tak, przecież mogę.
No możesz, oczywiście.
Wycieraj ręce.
Daj jej bliżej ciebie tutaj, krzesło przesuń.
No, sorry, ja ci dam, ale tylko wsadzi ręce.
Sama weź.
Taty, przecież mogę.
No możesz.
To powiedziała, że mogę.
Oh my god.
<laughs> Co się dzieje?
Ej, klei!
Oh my God.
Ej, mama, jak dałam tam ręce do chapati, to kleiło mi tak robiło.
Tak, kleiło ci.
Mhm. Uuu, będzie dobre.
<laughs> No będzie dobre. Komentatorka.
Komentatorka, mama.
No.
Ale mięciutki zaraz będzie.
Mięciutki będzie?
Mhm. Potrzebuję.
Co potrzebuje?
Mięciutki.
A tutaj dajemy sól i trochę cukru.
Ale kielion.
A ja chciałam wodę ze styrno się napić, nie zrobiłam.
Ale klei, daddy kleją.
Kleją czy klei?
Kleją.
Kleje się.
Ale takie ręce.
Tak.
Ale takie ręce. Muszę umyć.
Musisz umyć.
Mhm.
I co, i później będziesz ten robić, jak idziesz teraz umyć?
Mhm. Znowu idę umyć.
Tam coraz idziemy do końca. Byliśmy tam i coraz do końca idziemy.
Nie, to stary tam było.
A. No, no.
Dasz mi mydło?
Po co ci mydło?
Żeby było.
Żeby było. Nie potrzebujesz mydło, ty masz... Ale nie tak mocno wodę. Musisz powoli umyć. Dobra, no, no. Już?
Jeszcze nie.
Na co czekasz? Woda leci.
Już.
Już? Super. Wycierać, weź ten.
Nie potrzebuję papier.
Dobra, będziemy teraz gotować. Co robisz tam? No my gotujemy.
Ja idę robić kakałko. Daddy, gdzie kubek? Ten jest.
Chyba mąka jest za rzadka.
Załóż. Załóż czapkę. A ty kapcie załóż.
<laughs>
Załóż kapcie.
Ale tata wygapała.
Tata jest gapa.
Wygapała. Tati, gdzie mój kubek? Mamo, gdzie mój kubek? Mój kubek. To jeszcze raz mi daj, bo zaraz będę robić kakao.
Tak, chcesz kakao?
Aha, ale nie mogę zamknąć to, żeby był otwarty. Ja będę.
O nie, ciapa się pali.
Pyszne było.
Co pyszne było?
Kakao.
Kakałko?
Już piłem. Tati.
No.
Za grube ten zrobiłam. Bo tamte za grube wyszło. O no.
Tati,
Mhm.
dlaczego ci jest ósma myślałem? Chapatito!
<laughs>
Chapatito. Możemy spróbować?
No jest gorąco przecież. Dopiero mama wyciągnęła z patelni.
Po co? Ja lubię gorące.
No.
Gorące.
Ale będzie się uparzyło.
No właśnie.
Mogę? Tylko to będzie Toronto. Przecież lubi.
Jest bardzo gorąco.
Ale Lala lubi Toronto.
No dobrze, jak lubi, to proszę bardzo. Może mały talerzyk weź. No, za grube to zrobiłam ten pierwszy, ale dobra, jest smażony, jest okej. A tu tata robi pączki. Tam chapatito. To Lara ci pomoże.
Mamo, tak. Pomożesz mi, Lala?
A to w ogóle pan? Oj, pomału, dobra.
Hmm?
Dzięki.
Co, nie smakowało ci?
Smakowało.
Jeszcze nie chcesz? Teraz chcesz?
Nie.
Czemu?
A ja jadłam w przedszkolu.
Ty dzisiaj byłaś w przedszkolu?
Patrzę.
No, no.
Okej.
Ty jesteś motelistą. A to jest pracowity.
Dzidunia. A ty jesteś dzidunia.
Lala.
No?
Nic.
A.
<laughs> Are you hungry or you're just enjoying?
I'm enjoying. I like this one.
No.
Mama tak wysoka?
Robimy bawarka czy Bawaria, nie pamiętam. Z cynamonem, mlekiem i herbata.
It was not so cold. Włosy.
Lody tutaj robimy. Nasze sorbet z mango. Chyba to się mówi sorbet, tak?
Mangolito.
Mangolito.
I ananasowy.
Mango, mango co? Mandziara?
Mango jar.
Mangodziara.
Mangodziara.
Mangolito. No, robimy. Jeszcze tutaj mamy owoce takie, zrobimy i jagody.
Wiśnie bez pestek i jagody.
No, ale tylko trochę. O no. Dobra, chyba wystarczy. Dajemy cukier. I jeszcze cytrynę dajemy. Nie wiem, czy tak można, ale chyba <gasps> pestka poleciała.
No, będzie gorzki.
No.
Fuj.
I
Różowa! Różowa! Mamo, mogę spróbować z tobą?
Mamy loda. Szejkowe, ale jest kwaśne.
Koka.
Ale dobre.
Chcę spróbować.
Mamo, ja też chcę spróbować.
Jagodowe. Wiśniowe. <laughs> Smacznego.
Dziękujemy. Daddy spróbować?